Zapytać pani poseł, bo pani poseł jest z Niemiec, mówi pani bardzo ogólnie, ale porozmawiajmy o szczegółowych rozwiązaniach. O ustawie, w której pani mówi, w artykule 107 mówi się, że za obrazę przepisów prawa, za działania mogące uniemożliwić funkcjonowanie organów wymiaru sprawiedliwości w Polsce wymierza sędzia odpowiada dyscyplinarnie. Natomiast mam tłumaczenie kodeksu karnego niemieckiego, gdzie sędzia lub inna osoba popełniająca prowadzenie jakichś spraw lub podejmowanie co do nich nagina prawo jest pozbawiona, może być pozbawiona od roku do 5 lat pozbawienia wolności. Pytam panią, która w takim razie ustawa jest kagańcowa, ta polska czy niemiecka?
Please. 30 seconds for the...
30 sekund na odpowiedź. Po pierwsze, nie reprezentuję tutaj Niemiec, tylko obywateli Unii Europejskiej. Wiele padło kłamstw w tej sprawie. Niektórzy twierdzą, że niemieccy sędziowie nie mogą politycznie się wypowiadać. W AfD, wasza ulubiona partia siostrzana, zasiadają przecież oni w Bundestagu. Tymczasem sprawa wygląda zupełnie inaczej. Inaczej się dzieje, kiedy się tę ustawę w sposób świadomy stawia na głowie. Tymczasem inaczej się ta sprawa kształtuje w Polsce. Nikogo się nie karze. W Polsce mają się sprawy niestety inaczej. Przechodzimy
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo, poprzedniczka Pani mówiła o tym, że w Polsce protestowali sędziowie w obronie przeciwko reformie wymiaru sprawiedliwości. Tak, protestowali w sposób pokojowy, bo polskie władze zapewniały bezpieczeństwo protestującym w przeciwieństwie do Francji, gdzie protestujących prawników pałowano. To po pierwsze. Po drugie, gdzie ta wasza lewicowa wrażliwość? Kto upomni się o skrzywdzonych przez sądy? W tym na przykład o rolnika, któremu w obliczu niesprawiedliwości, bo trudno nazwać to sprawiedliwością, odebrano cały majątek życia i zmarł w nędzy, niesłusznie skrzywdzony.
Please, 30 seconds.
Gdzie jest ta praworządność?
Please come to an end. So 30 seconds also for the answer, please.
30 sekund na odpowiedź. Bardzo przepraszam, nie rozumiem kontekstu tego pytania. Mówiono do poprzedniego mówcy, chodziło o cichy protest. Tak, był taki protest, widzieliśmy to, wszyscy to widzieli i tutaj chodzi o protestowanie przeciwko możliwości wykonania własnych obowiązków. Pani myśli, że demokracja to są rządy większości. To nieprawda. Demokracja polega na chronieniu wszystkich, w tym mniejszości, i demokracji bez praworządności po prostu nie ma.
So.